Zugbeeinflussung.
Zugbeeinflussung, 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 Zugbeeinflussung.
Co to mamy? 26, 6. No tak, to jest ten Pirach, no.
Pirach, tak, to tutaj.
To jest Pirach. Mamy tą mijankę, tak?
Mhm. Tu mamy przed wzniesieniem Betriebsbremse.
Ezik, Azik, okej. Jeszcze widzę, jest ten. To już zrobiłeś.
Tak, powiedzmy.
Wymuszone hamowanie było. To już nie musisz Betriebsbremsung robić, o to. Na razie jeszcze na stój. On coś mówił o przejeździe, nie?
Tak, no bo tu jest przejazd, więc chyba to jest ten, co go blokuje się tyłem albo przodem, tak? I mówi, że będzie zamknięty.
Mhm. A może dlatego teraz jest na stój, bo chcę, żeby ten przejazd jak najdłużej był otwarty, wiesz?
Możliwe.
Jeszcze na stój, nie rozpędzaj się. Czerwony jeszcze.
Okej.
On chyba chce tak wymierzyć, że wiesz, wjedziesz,
Mhm.
żebyśmy wjechali, jakby tak można powiedzieć, równo z szynobusem, wiesz?
Możliwe. Hamuje ładnie.
No, tam dosyć ruchliwy ten przejazd jest, rzeczywiście. Cisną samochody. Chcę, żebyśmy jak najkrócej stali w stacji, wiesz? Tak wymierzy, żebyśmy my wjechali, szynobus wjechał i od razu...
Tak. To jest ESIC do Pirach, tak? Z tego co widzę. 26,2, tak, to jest ESIC do Pirach FK.
Dobra. Dobra, rogatki się zamykają.
40.
Zugbeeinflussung, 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 Zugbeeinflussung.
Zapaliło się. Jesteśmy w domu.
Chyba szynobus tam jakieś światełka widziałem. Chyba wjeżdża też w stację. Może nawet zrobi nam na biegu. Jak mu urządzenia pozwolą, to... Ktoś mi pisał na tym Lincolnie? Nie, na YouTubie chyba ktoś mi pisał w komentarzu do naszego filmu, że mają elektryfikować tą linię niby, nie? Także na ostatnią chwilę się załapaliśmy na Dual Vectron.
To my to jak dłudzy jesteśmy, żebyśmy się tu zmieścili. Za wcześnie. Jest.
Może teraz jeszcze raz przy semaforze. No i jedzie szynobus, widzisz.
Mhm.
Jedź powoli, jedź powoli, może zdąży podać, wiesz? Jedź powoli.
No, dopóki mu nie opuścimy, podejrzewam, zwrotki, to...
Przyhamuj trochę silnikiem. Zobaczymy, może mu urządzenia pozwolą. Bo i tak szynobus musi wjechać w perony, bo inaczej nie rozwiąże drogi, nie? Śmiało, śmiało, hamuj silnikiem.
Mówię.
Dobra, wyluzuj teraz, wyluzuj, wyluzuj, niech się toczy. Tam już widzę B1 świeci.
A, spoko.
Jest, zielony, widziałeś? Dawaj. Teraz rura.
Zugbeeinflussung, Zugbeeinflussung.
No i powiem ci, brawa dla dyżurnego, nie? Ładnie to zrobił. Ma chłopak doświadczenie. Ani szynobus nie złapie opóźnienia, ani kierowcy długo nie stoją na przejeździe. My też mocno nie ucierpieliśmy. Dobra.